Cześć, witajcie, ja jestem Marceli Bestoni. Dzisiaj zrobimy sobie poważną analizę i postaramy się przybliżyć wam postać, jaką jest femboy. Pewnie nie raz, czy to na TikToku, czy na ulicy swojego miasta go widziałeś. Słodki chłopak, długie włosy, spódniczka i kilka razy nawet chciałeś zagadać i zapytać o numer, myląc go z kobietą. Przez co zacząłeś kwestionować wszystko, co rzeczywiste, szukając kłamstwa tam, gdzie go nie ma. Ale od czego to wszystko się zaczęło? Pierwsze zapiski dotyczące femboyów pojawiają się bardzo wcześnie, albowiem już w Biblii, która mówi nam, kobiety nie będą teraz nosić tego, co należy do...
Ani mężczyzna nie włoży szaty kobiecej, gdyż wszyscy, którzy to czynią, są obrzydliwością dla Pana Boga twego.
Niestety poszlaki w Biblii na tym się kończą, aczkolwiek możemy z tego wywnioskować, że w tamtych czasach ludzie przeczuwali, że femboje mogą zagrażać jednemu i prawdziwemu modelowi rodziny. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim natomiast pojawi się manga Arawagatono,
あらわが殿。
która mocno wpłynęła na opinię wobec mężczyzn ubierających spódniczki, aczkolwiek opowiada ona o trapie. I tutaj trzeba zaznaczyć, że trap nie równa się femboy, ale femboy to nie zawsze trap. Ogólną popularność femboye zdobyli na four chanie, TikToku i na innych akustycznych platformach, w których żyją sobie tam aż po dziś dzień, wiodąc piękne życie. Femboje, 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 któż nie kocha femboi? Biologicznego punktu widzenia bękarty współczesnej mechatroniki mimo wszystko nadal plasują się wyżej w łańcuchu pokarmowym niż fury czy gracze Genshin Impact. Nasz dziewpak posiada ogromną umiejętność przeobrażania się w kobietę, która w niepowołanych rękach może doprowadzić do wielu przykrych rzeczy, takie jak zbrodnie wojenne na południu Europy. Dla naszego szczęścia femboje nie zdają sobie sprawy z mocy, jaką posiadają i wykorzystują ją w mniej wpływające na otoczenie rzeczy, takie jak zostanie Discord Kitten za nitro, czy skiny do Lola. Specjalizacją femboya jest instalowanie Linuxa.
Opcjonalnie cosplayują damskie postacie z anime i sikają do pisuaru.
Ciekawostka, około co drugi użytkownik Discorda jest kryptofembojem. Ja nim nie jestem.
Mimo swojego kobiecego dźwięku, o dziwo, statystycznie grają mniej w Simsy od kobiet, co daje im około czterysta dwadzieścia dni dodatkowo z życia. Niestety czas, który mogliby przeznaczyć na mycie się
Kinda smell. What the f- Like a baka.
czy samorozwój, oczywiście wolą przeznaczyć w równie ważne rzeczy, takie jak granie w grę Valorant.
For every kill you get, I'll give you an uwu.
Przez to tracą przewagę nad płcią przeciwną. Niestety przeobrażenie nie jest dogłębne, co oznacza, że fizjologia naszego femboya pozostaje ta sama.
Oh, hey, babe.
A przeobrażenie dotyka tylko aspektu wizualnego. Każdego femboya charakteryzują długie zakolanówki. I tutaj pewnie sobie zadacie pytanie, jak długie? Już na nie odpowiadam. Statystyczna skarpeta posiada długość około jednego banana. Gdy podłożymy nasze dane do wzoru współczynnik gejowości, liczba godzin całka, wyjdzie nam długość zakolanówek, jaką potrzebujemy, żeby stać się naszym ukochanym fembojem. Jeśli wartość przekroczy długość skarpety narciarskiej, brawo, od teraz możesz nazywać się fembojem. Jeśli nie, to niestety musisz pożegnać się ze swoimi marzeniami i zakopać je razem z resztą twoich życiowych niepowodzeń. Jak wiemy, odkryte kostki są gejowe. Im dłuższa skarpeta, tym więcej testosteronu znajdzie się w naszym organizmie, co czyni z femboya prawdziwego samca alfa. Drugą rzeczą jest spódniczka i tutaj dosłownie mamy pełną dowolność. Mini, midi, maxi, king, monte, snack, be right back. Każda spódniczka spełni swoje zadanie, aczkolwiek jest ona niezbędnym przedmiotem w rytuale. W tym momencie kandydat na pomiot ludzkiej kreatywności staje przed bardzo ważnym wyborem. Może pójść w Dark Emo Femboya albo w pastelowego U W Cute Femboya. I tak naprawdę po tym wyborze nie ma znaczenia. Uwaga! Czy wiedzieliście, że subskrypcja Bestoni nic nie kosztuje? Nasi subskrybenci otrzymują ekskluzywne powiadomienia o nowych filmach.
Subskrybuj.
Subskrybuj. Popraw jakość swojego życia z Bestonim już dziś.
Subskrybuj.
Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk na dole. Subskrybuj. Femboye powstają w specjalnej placówce, do której wstęp mają tylko nieliczni. Dzięki mojemu informatorowi, który prześlizgnął się do środka w celu zebrania potrzebnych danych, mogę je dzisiaj wam przedstawić.
Oficjalnie funkcjonują one pod nazwą Technikum Informatyczne. Nie dajcie się zmylić, nazwa służy tylko do zwabiania zabłąkanych dusz z pasją do komputerów osobistych. Niby super, obiecują wam granie w prawdziwe gry wideo, ale tak naprawdę w środku odbywa się masakra rodem z teksańskiej masakry piłą mechaniczną. Każdy, kto wkroczy za próg tej placówki, jest zmuszany do instalowania Linuxa. I w tym momencie to już tak naprawdę kwestia czasu, kiedy obiekt tych barbarzyńskich badań założy na swoje nogi pierwsze zakolanówki. Jak widzicie, femboye mimo swojego wysokiego potencjału na przejęcie światowego porządku są mało szkodliwi i nie należy się ich bać. A zakolanówki, cóż, nie przenoszą się drogą oddechową. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie. Niestety w tym momencie skończył się nam budżet i potrzebujemy waszego wsparcia, żeby stworzyć kolejne materiały. Możecie nas wesprzeć, pisząc komentarz, dlaczego kochacie Bestoni. Do zobaczenia już niedługo. Stop seksualizacji fembojów.